Pleszew to kolejny przystanek na trasie akcji Bilard Sportem Wszystkich Polska gra w bilard. Magia zielonego sukna na najwyższym poziomie nie gości tu zbyt często, ale po pokazie Ziemowita Janaszka to może się zmienić. W hali Zespołu Szkół Publicznych w Pleszewie mistrz Polski w trikach bilardowych dał popis na poziomie, do jakiego zdążył przyzwyczaić, a najmłodsi chętnie uczestniczyli w wielu trikach.
Mnie najbardziej się podobała ciuchcia, ponieważ y, bardzo fajnie to wyglądało, bardzo fajnie to przedstawił.
To było jak magia prawdziwa, jak, te bija, jak ta biała bila wskoczyła na to i się turlała po tym.
Wizyta w Pleszewie to dowód na to, że pomysł bilardowego tournée jest trafiony, a ubiegłoroczna akcja okazała się sukcesem, bo jej zasięg przekroczył wyobrażenia organizatorów.
Dzięki tutaj kontaktom z, z klubem z Duna udało nam się, byliśmy tam, spodobało nam się i postanowiliśmy skorzystać z oferty i zaprosić tutaj właśnie Ziemowita Janaszka do nas do Pleszewa.
Tegoroczna edycja daje szansę każdemu na zapisanie się w historii akcji. Wystarczy na fanpage'u Bilard Sportem Wszystkich zamieścić autorskie zdjęcie lub filmik z pokazów Mistrza Polski w trikach bilardowych. Autor najlepszej pracy dostanie tablet. Chętnych do udziału w zabawie nie brakuje.
Robiłam zdjęcia, starałam się zrobić zdjęcia jak najwięcej. No, jestem też fanką, nie przyznam, jestem fanką, uwielbiam grę w bilard. Gramy w to często w szkole.